Witam serdecznie, kochani, spod znaku Skorpiona w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na kwiecień. Zaczniemy to czytanie od postawienia kart na takie trochę bardziej przyziemne tematy, czyli związane z pracą, tutaj z obowiązkami, ogólnie z sferą materialną, czyli finanse także są tutaj brane pod uwagę. Zobaczymy, co karty chcą powiedzieć o Waszych planach, przedsięwzięciach i tutaj widzę, że całkiem fajnie. Niewiele trzeba będzie się zastanawiać tak naprawdę. Zobaczymy, jak Wasze zdrowie, samopoczucie. I widzę, że no ogólnie bardzo fajnie, poza takim jakimś jednym epizodem, na który trzeba będzie zwrócić uwagę. Potem zapytamy o sprawy osobiste, także związane z miłością, o ważny znak zodiaku, o to, jakie są rady, czy tutaj przestrogi kart. Więc zostańcie do końca, zanim jednak przejdziemy do czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję. My za to patrzymy już, co się tu dzieje, jeżeli chodzi o tę sferę, o tą sferę typowo materialną. Moi drodzy, jeżeli będziecie stali przed jakimś wyborem, jeżeli będziecie stali przed jakąś decyzją, może ktoś będzie coś wam sugerował, jak coś zrobić, czy, czy powinniście zrobić tak, czy inaczej, to ta dwójka denarów, która to sugeruje, jest tu powiązana z cesarzem. I cesarz wskazuje bezpośrednio na to, że macie trzymać się swojego spojrzenia, macie trzymać się swojego zdania i sami macie podjąć tą decyzję. Można powiedzieć, ale oczywiście, że każda moja decyzja jest podjęta tylko i przeze mnie. No, czy tak jest na pewno, czy tak jest na, przy stu procentach przypadków, gdzie często ktoś na nas wymusza pewne rzeczy, skorpiony, gdy często ktoś nam mocno sugeruje, naciska na nas w jakiś sposób i okej, okej, możemy dać się troszkę zmanipulować i damy sobie wmówić, że to jest nasza, wiecie, decyzja, ale musimy pamiętać, że to jest nie zawsze tak, a w tym przypadku karty zdecydowanie wskazują na to, że macie się trzymać waszego zdania, waszego spojrzenia, tego, jak wiecie, jak, co wy sądzicie na ten temat, bo odpowiedzialność za to, co się potem będzie działo, będzie praktycznie no, wyłącznie wasza. Więc wy w tym wypadku musicie no, podjąć tą decyzję, nie patrząc na innych. Najwyraźniej będzie taka sytuacja, będzie taki moment w kwietniu, gdzie taka decyzja będzie do podjęcia. Nie wiem, może szukacie pracy, macie dwa wybory i załóżmy wasz partner, partnerka sugeruje wam to, żebyście poszli w tu, bo nie wiem, bo bliżej, bo więcej pieniędzy, bo, bo nie, nie wiadomo co, ale was bardziej kręci i wam tak podpowiada ten wewnętrzny bebzun, No bebzun jest niekoniecznie tylko wewnętrzny, ale wasz wewnętrzny skorpion, o, w, czyli wy sami sobie podpowiadacie, że jednak ta druga opcja by była lepsza, nie? Albo że ta oferta nie jest fajna, a ktoś was naciska, żeby ją przyjąć. Więc moi drodzy, tutaj jest taka ważna decyzja, pamiętajcie, do, ona tyczy się Was i jeżeli się tyczy Was, to Wy ją podejmujcie. Tak samo może być to decyzja finansowa na przykład jakaś, czy coś kupić, czy czegoś nie kupić. Jeżeli w ogóle macie jakiekolwiek wątpliwości, to wtedy lepiej sobie odpuścić nawet, więc tu no, pamiętajcie o tym. Mamy jeszcze kartę wisielca i karta wisielca też odrobinkę wskazuje i ona podejrzewam, że właśnie bardziej tyczy się kwestii em, finansowych, takich konkretnie już finansowych, gdzie jeżeli faktycznie jest jakaś wątpliwość, jeżeli nie sądzicie, czy na pewno musicie, nie wiem, kupić to, czy nie kupić, jeżeli się zastanawiacie, to lepiej wtedy akurat faktycznie sobie odpuścić, nie? Wisielec także wskazuje na to, że na przykład taka codzienność, e, załóżmy w pracy, albo jeżeli macie, no właśnie każdy ma jakieś obowiązki, nawet jeżeli nie pracuje, załóżmy jak jest na emeryturze, to że będzie czasem lepiej, czasem gorzej w tym kwietniu, ale tak naprawdę nie będzie to za bardzo odchyłem ani w jedną, ani w drugą stronę, czyli nie, nie musicie się spodziewać naprawdę ciężkich dni, ale też jakichś specjalnie wybitnych raczej też bym się nie spodziewał. Wszystko będzie się tak trzymało tego środka, tej neutralności, co nie jest złym chyba wynikiem w pracy, przecież w większości przypadków to fajnie, jeżeli ją zrobimy, fajnie, jeżeli nie ma żadnego konfliktu i, i tyle, nie? Więc to, to już jest sukces jak dla mnie. Kwestie planów i przedsięwzięć, czyli już tego, co wy chcecie robić, tak? To tak jak już trochę mówiłem na początku, Skorpiony, wiele rzeczy będzie przychodziło naturalnie i w niewymuszony sposób, bo mamy kartę głupca, mamy kartę giermka pucharów, szóstkę denarów, czyli tak naprawdę bez wielkiej, wielkiego starania z waszej strony będą wam się przydarzały fajne rzeczy. I okej, no ale dobra, jeżeli ja mam plan, no to, no to jednak to wynika z tego, co ja robię, tak? I co ja planuję. No też niekoniecznie przecież. Bo jeżeli waszym planem jest pojechać sobie gdzieś, no to okej, to, że dobrym pociągiem pojedziecie i tak dalej, i tak dalej, tutaj to tu się z tym nie kłócą karty w żadnym wypadku, że, że to wy musicie zorganizować, ale już potem jak tam będzie, czy będzie pogoda dobra, czy osoby, z którymi jedziecie, będą w dobrych humorach, bo jeżeli ktoś będzie tam, wiecie, narzekał ciągle, no to przecież to nie będzie fajne.
Te okoliczności będą bardzo mocno Wam sprzyjały. Będą też się przydarzały takie drobne, fajne rzeczy, które w ramach tych rzeczy, tych planów, które realizujecie, będą miały miejsce. To można nawet tak odczytać, że przecież tutaj także bierzemy pod uwagę przedsięwzięcia takie cykliczne, skorpiony, czyli załóżmy chodzicie dwa razy w tygodniu na jakieś zajęcia sportowe, nie? Załóżmy, że tak robicie, albo chodzicie sobie na spacer, no to przecież na takich zajęciach może być jakaś fajna lekcja, czy tam fajne rzeczy do zrobienia, albo takie, które Wam zupełnie nie podobają się, nie podchodzą. Więc tu w tym wypadku musicie, musicie sobie no, tak przygotować się, znaczy musicie, fajnie, przygotujcie się na to, że jednak będzie przyjemnie, że jednak będą takie drobne, przyjemne, fajne rzeczy się działy. Szóstka denarów nawet, nawet tu, ona, ona fajnie współgra swoją drogą z głupcem, czyli jak idziecie na coś, tak, robicie coś, planujecie coś, no i tak w sumie nie jesteście na sto procent przekonani, że to będzie coś super fajnego, e, może, wiecie, wybieracie się z partnerem tam do jego rodziny, e, no i tą rodzinę tak średnio znacie, tak, albo w ogóle nie znacie, e, albo nawet wręcz przeciwnie, macie zawsze macie te pierwsze wrażenie, jakie odebraliście, to było raczej z tych nieprzyjemnych. To moi drodzy, no tutaj możecie zostać mile zaskoczeni, tak? Mile zaskoczeni, bo szóstka denarów mówi o tym, że coś dostaliśmy więcej niż się spodziewaliśmy, ale w tym dobrym sensie, nie? Więc tu tego Wam jak najbardziej życzę. Co do zdrowia i samopoczucia, bardzo fajnie, dużo takiego pozytywnego podejścia, nawet mamy dziesiątkę pucharów, która może nawet mówić o jakimś konkretnym sukcesie zdrowotnym, jeżeli takiego potrzebujecie, może boicie się jakiegoś badania, boicie się jakiegoś zabiegu, to pójdzie fajnie i ogólnie wasze to samopoczucie i zdrowie w kwietniu będzie dobre, będziecie się dobrze czuli, ale dziesiątka mieczy wskazuje na to, że może być taki jeden dzień, dwa dni takiego pogorszenia. To pojawi się tak samo nagle, jak i potem nagle zniknie, nie? Skorpiony, więc no właśnie jakieś jednodniowe przeziębienie, może zjecie coś nieodpowiedniego, może po prostu biomet nie będzie Wam pasował i jakiegoś jednego dnia będziecie musieli sobie wrzucić na większy luz po prostu. Tak jak mówię, ważne jest to, że to tak samo szybko jak się pojawia, tak samo szybko znika, więc to nie jest coś przewlekłego, nic z czym tak naprawdę powinniście się martwić. No po prostu trzeba to przemęczyć się ten dzień, dwa, a potem już będzie dobrze, nie?
Skorpiony, zapytajmy wtedy o jakieś takie sprawy bardziej osobiste jednak. Zobaczmy, co u rodziny, bliskich, przyjaciół e, słychać i tych ogólnie ważnych dla was, e, dla was ludzi i jak wasze te, nie wiem, kontakty ewentualnie będą się układały. A także pytamy tu o e, tą najważniejszą osobę, o tego ukochanego, ukochaną, albo, moi drodzy, no niekoniecznie tu musi być miłość ta romantyczna, może dla Was najważniejszą relacją jest em, ktoś z rodziny teraz, może jakiś, nie, nie wiem, bratanek, tak, czy coś takiego, coś takiego, ktoś taki, tak? I moi drodzy, będziemy także interpretować to dla singli i wtedy to przez pryzmat tego, czy jest to dobry czas na poznanie kogoś. Jeżeli chodzi o kontakt z bliskimi, z tymi ważnymi dla Was osobami, to jest tak, wiecie, jest, są trzy, trzy w sumie karty, które każda mówi o czymś trochę innym. Więc ja bym tak je postrzegał. Po pierwsze, mamy kartę umiarkowania i umiarkowanie wskazuje, że w waszych relacjach z innymi, z bliskimi, z tymi osobami wy będziecie dogadywać się dobrze, tak jak zawsze, tak? No okej, no wiecie, jeżeli twierdzicie, że dogadujecie się strasznie ze swoimi bliskimi, no to będziecie też umiarkowanie tak w podobny sposób dogadywali się teraz, ale raczej umiarkowanie ma ten pozytywny wydźwięk, taki, że jest fajnie, przyzwoicie, tak, że wiecie, nie ma żadnych konfliktów i tak dalej. Tym bardziej, że te dwie karty kolejne, one o czymś takim nie mówią. Mamy piątkę denarów, niestety troszkę, bo piątka denarów wskazuje, że u kogoś z waszych bliskich będzie jakaś taka sytuacja niezbyt fajna. Deficyt czegoś, brak czegoś, tak? Piątka denarów mówi o braku czegoś, bardzo często jest to brak na przykład pieniędzy, co może wskazywać na jakieś problemy z pracą, czy coś takiego, że się dowiecie, że ktoś ma i tam nie idzie mu najlepiej, czy jej najlepiej, to może być niestety także brak zdrowia, więc może być tu wiadomość, że na przykład ktoś się rozchorował, że ktoś na przykład do szpitala musiał podjechać albo coś takiego. No, jest tutaj taka sytuacja, tylko że ona jest związana z kimś właśnie, no nie z wami, tak? To nie, nie, nie jesteście wy, ani też nie jest to ta, ta najbliższa wam, najważniejsza osoba. Mamy też dziewiątkę pucharów na taką osłodę tego, na szczęście, bo dziewiątka pucharów za to też wskazuje, że w innym przypadku u, u kogoś dowiecie się o czymś naprawdę, ale to naprawdę fajnym. Dziewiątka pucharów to jest taka zaskakująca wiadomość, może niespodziewana, znaczy zaskakująca to właśnie niespodziewana, taka, która bardzo Was ucieszy, tak? A jednocześnie no, nie zakładaliście, że coś takiego ma, może mieć miejsce. Wiecie, też nie negowaliście, nie? Że coś takiego może mieć miejsce, ale weźmie Was to, podejrzewam, że troszkę z zaskoczenia. To może być, nie wiem, informacja o tym, że ktoś jest w ciąży, że komuś się udało jakąś super pracę znaleźć. No wiecie, taką dowiecie się wiadomość, która po prostu da Wam banana na twarzy niewymuszonego, a jednocześnie no, nie myśleliście, bo na przykład nie było podbudówki do tego, tak? Bo jeżeli załóżmy tam e, wasi przyjaciele ewidentnie starają się o dziecko, mówią o tym i, i wiecie, opowiadają o wynikach badań i to, jak to tam wychodzi. No mam nadzieję, że nie opowiadają zbyt często o tym, jak im wychodzi staranie się o dziecko. Trochę się zapuściłem w taką dziwną drogę, ale rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli byście wiedzieli, że, że to, to by nie było dla was zaskoczeniem, a tutaj by było to takie bardziej właśnie z nie, z nienacka. Z tym, no i tutaj rozumiecie, dlaczego powiedziałem, że każda karta o czym trochę innym mówi i tak faktycznie tu będzie niestety i na szczęście także, ale, ale, ale trzeba o tym powiedzieć i trzeba się na to przygotować. Za to w relacji z tą najważniejszą waszą osobą, ja zacznę tą interpretację dla osób, które właśnie mają tą swoją najważniejszą osobę, wiedzą, kto to jest. I tu jest naprawdę fajnie. Tu jest tak, as pucharów, czyli szczęście, miłość, bliskość, tak, król pucharów, bycie zadowolonym z tej osoby, że ona jest w naszym życiu, że to jest właściwa osoba i ta osoba będzie najwyraźniej też dawała wyraz temu, tego w stosunku do was, czyli nawet jeżeli na przykład macie partnera, który może, może nie jest najbardziej zręczny w wyrażaniu uczuć, emocji i tak dalej, to w tym wypadku ewidentnie będzie widać, że się stara. No, musicie przyjąć poprawkę też na charakter i, i, i na tą osobę, no bo jeżeli, tak jak mówię, jest to ktoś, kto specjalnie no, nie jest tam jakoś super e, umiejętny w mówieniu o tym, jak kocha, tak, to będzie to robił na swój <laughs> sposób, ale będzie to widoczne. Ewidentnie będzie to widoczne, że się stara, że, że, że próbuje to wyrazić. No, tak jak mówię, u każdej osoby to pewnie będzie troszkę inaczej wyglądało, ale tak czy siak będzie to widoczne i przyjemne. No i szóstka pucharów, ona jest bardzo fajna. Ja bym powiedział, że jest bardzo, bardzo fajna w szczególnie relacji już, która jest od dłuższego czasu, która już jest no, związkiem, bo szóstka pucharów mówi o tym, że ten ktoś wasz najważniejszy będzie, w tej, ta relacja wasza będzie miała także takie dość mocne znamiona przyjacielskie. Czyli będziecie się dogadywali i będziecie czuli tą więź jako osoba, tak? Nie tylko ten obiekt romantycznych uniesień, nie tylko mąż, żona, ale także jako człowiek, jako przyjaciel. Bardzo ważnym jest, ażeby nasz partner, nasza partnerka była dla nas także właśnie kimś bliskim, także i pod tym względem, takim typowo już ludzkim, może właśnie przyjacielskim. Kochani, jeżeli jesteście singlami, to tu karty by sugerowały, że może wśród, może nie od razu tych przyjaciół najbliższych waszych, ale że wśród osób, które znacie i które darzycie jakąś sympatią, że w waszym tym otoczeniu znajomych, może nawet troszkę dalszych znajomych, ale takich, które lubicie i z którymi macie kontakt, może być ten właśnie ktoś, kto byłby skorpiony dla was tym odpowiednim, tą osobą, która by wam mogła to dać. I jeżeli karty o tym mówią, bo na przykład, okej, może macie takiego, nie wiem, męża przyjaciółki, który wiecie, że byłby, byście do siebie świetnie pasowali, no ale zupełnie nic nie próbujecie, no bo przecież to jest mąż przyjaciółki, tak? No to nawet nie myślicie w takich kategoriach o tym kimś, ale wiecie, że jest to super człowiek i tak dalej, to tutaj nie jest mowa o nim, tak? Czy tam o kimś, o zbliżonym, no, zbliżonej, o zbliżonym opisie do takiej osoby w waszym otoczeniu. Tu karty od razu wskazują, mówiąc o czymś takim, że taka osoba jest dostępna, tak? Czyli, że warto by było przeanalizować, czy wśród takich osób nie ma kogoś, kto po prostu, wiecie, byłby tu pasujący i w sumie może po prostu o nim czy o niej nie myśleliście, nie braliście tego pod uwagę, może też nie było kontaktu, a teraz taki ten kontakt się ożywi, albo może niedawno ta osoba właśnie stała się dostępna, tak? Że jest to ktoś, z kim można by było taką relację nawiązać, bo już, no, nie wiem, powrócił zza oceanu, albo no po prostu rozstał się ze swoją partnerką, partnerem. I, i wiecie, może nawet nie znaliście specjalnie tamtej osoby, z którą ten był związany, ale teraz jest ta osoba po prostu dostępna. Zobaczmy, skorpiony, jaki jest ważny znak dla Was w tym W tym miesiącu i jest to panna, czyli na osoby, które są z ascendentu, znaku słonecznego, księżycowego, są pannami, to te osoby będą miały większy wpływ i większe znaczenie na wasze życie w tym okresie. To może wskazywać, że na przykład ta osoba, ta tutaj najważniejsza jest pod znaku panny, ale wiecie, ja też często bym uczulał na to, że może być w waszym otoczeniu ktoś w pracy, ktoś wśród waszych bliskich, kto jest panną w tym wypadku i no, to, co się dzieje w jego czy jej życiu, będzie właśnie na przykład tą dziewiątką pucharów albo tą piątką denarów w tym wypadku, więc no... będzie po prostu to miało większe przełożenie. Ten znak będzie bardziej oddziaływał niż ewentualnie wcześniej, tak? Czy w innych okolicznościach. Dobrze, Skorpiony, na koniec zobaczmy, jaka jest ewentualna przeszkoda. I przeszkody nie ma, to już mogę Wam powiedzieć. Dobry wpływ, szóstka pucharów, rada kart, dziesiątka mieczy. Czyli okej, jest y, karta, która mówi o ewentualnej przeszkodzie, czwórka denarów z reguły wskazuje na to, że ym, takiej przeszkody nie ma. Ewentualnie może mówić o tym, że jest zastój w jakiejś sytuacji, że wy chcecie, żeby coś się ruszyło, a to się nie rusza, nie? I tu wtedy faktycznie można odebrać tą czwórkę denarów jako ewentualny problem. Ale no, to już musicie sobie sami odpowiedzieć, czy jest taki zachód, tak, taki zastój gdzieś. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, kontakt z ludźmi, którzy są dla was ważni. To jest ta szóstka pucharów znowu i ona nie tylko się tyczy może tego partnera czy partnerki, który jest tym przyjacielem, może jak najbardziej, ale po prostu wydaje się, że ludzie z waszego otoczenia będą mieli dla was w tym wypadku e, duże znaczenie i dobre znaczenie, tak? Czyli możecie liczyć na ich przychylność, na to, że jak coś się między wami dzieje, to, to jest to fajne i tak dalej, i tak dalej. To będzie to wsparcie, które ktoś wam okazuje i wy jesteście za to wdzięczni, Skorpiony. I na koniec mamy radę kart i to jest dziesiątka mieczy. I można jako radę to odebrać na przykład w odniesieniu do tej dziesiątki mieczy, która się tutaj pojawiła, Skorpiony, że w momencie, jeżeli faktycznie pojawi się ten taki gorszy dzień, żeby go nie lekceważyć, to jest jedna rada. Ale też dziesiątka mieczy mówi, że w jakiejś sytuacji że to taka drastyczniejsza, bardziej zdecydowane działanie, takie odważne, by było tym lepszym. Może w tej decyzji, którą podejmujecie, może wtedy faktycznie warto by było się zastanowić, czy takie działanie, które by było z większym takim przytupem, coś, co może nie idealnie wpisuje się tak z boku patrząc, ktoś by mógł powiedzieć, że to nie idealnie się wpisuje w wasz charakter, tak, czy wasz modus operandi, czyli sposób działania. No tutaj byłby tym właściwym, więc zastanówcie się, czy w jakimś takim momencie, który byłby no, ważny, czy jednak ta opcja taka bardziej atomowa, tak, nie byłaby tą lepszą. Czasami tak może być, czasami tak może być i te zdecydowane działania mogą nas doprowadzić do czegoś lepszego. Więc moje drogie skorpiony, rozkład dla Was na kwiecień, na nadchodzący miesiąc. Dużo miłości widzę, to akurat ważne, chyba najważniejsze. Dbajcie o siebie, ale to tylko tam jest jeden czy dwa dni, to nie ma co się aż tak bardzo martwić. Tak czy inaczej, dotrwaliście do końca, to może zostawcie tego lajka, jeżeli tego nie zrobiliście na początku. I także, moi drodzy, mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!